Witam wszystkich serdecznie po długiej przerwie na moim kanale. Jestem w terenie, jest fajny, mroźny poranek. Jest dziś piątek, bodajże dwudziestego pierwszego listopada. Słuchajcie, wracam już sobie do samochodu po małej wyprawie i chyba widzę tykę. Na pewno, bo tutaj tak groty świecą raz i to nie będzie jakaś mała. I się uchowało coś pięknego. Idziemy zobaczyć, co to. Ha! Ale jaja. A tak się właśnie rozglądałem, bo już roślinności nie ma. O kurwa, para! Przepraszam, ja pier... Nie no. Jedna i druga. Pierwszy raz w życiu taką mam parę. Ja, żeby tak leżały obok siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, chyba na donoszczak złamany, chyba dwunastak. Ja pierdzielę. No nie wierzę, tak na widoku. Tu zaraz jest droga. dziesięć metrów ode mnie, taka szutrowa. Ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, będzie dwunastak. Uhuhu. No tego to się nie spodziewałem. O kurka. Dobra. Dźwigamy. O. O. O, piękna duża róża. Kurczę, ale jest nawet nie jest pozgryzany, ani troszeczkę nie. Nie ruszyły go myszy. Ale pięknie. Napity, ciężki jak cholera. Tak, tutaj złamał nadoszniak. Ale pięknie.
Yeah. Nie wierzę. Ten też niepozgryzany. Calutki. I to nie są małe tyki. No taką parunię to chętnie, chętnie przytulę do kolekcji. No coś pięknego. Ale mi się podarzyło. Pięknie. No to teren wcale nie jest jakoś tak dobrze przetrzepany. A tutaj nie chodziłem za zrzutami. Jeszcze nigdy w tym terenie. No ale chyba będę musiał tutaj się pokręcić w sezonie. Coś pięknego. Dobra. To tymczasem. Darz bór.